Ile tych bezimiennych w lasach pogrzebanych, ile tych rozstrzelanych nawet bez sprawdzenia danych. Ile łez musiała wylać niejedna matka biedna. Gaśnie ogień na Podhalu, ginie Polska niepodległa. Agenci, kolaboranci, tak tu jest już od stuleci. Ja nie dam się zbałamucić, tak wychowam swoje dzieci. Ku waszej pamięci żołnierze wyklęci. Komuniści mordowali, teraz chodzą uśmiechnięci. Dla nich wrogiem był śmiertelnym, kto o wolną
W kilkunastu miastach całej Polski o godzinie 12 sędziowie główni zawodów wystartowali biegaczy na trasy Biegu Pamięci Żołnierzy Wyklętych Tropem Wilczym. Organizatorzy Przemyski Klub Biegacza, Urząd Miasta Przemyśla oraz Przemyskie Centrum Kultury i Nauki Zamek zaplanowali dwie malownicze trasy położone na terenach parku wokół Zamku Kazimierzowskiego.
Mieliśmy już różne formy tegoż upamiętnienia, ale to, co istotne, że ta właśnie dzisiejsza, jak bieg, gromadzi tak wiele ludzi. Można powiedzieć, że można było również być na manifestacji, przejść pochód, również patriotyczne deklaracja i upamiętnienie tragicznych tych dni czy samych żołnierzy. Ale przy okazji to jest pokazanie, że jednak także sportowy tryb życia, także aktywność, która szczególnie młodych ludzi skupia. Przy okazji, jak można połączyć jedno z drugim, oddać hołd i cześć tym, którzy zostali zamordowani. Mieści się także, pamiętajmy, w tych obchodach, które są od wczoraj, można powiedzieć, bo już wczoraj konferencja, na której wstrząsający film poświęcony ofiarom pogrzebanym na Łączce w Warszawie. Naprawdę przejmujący bardzo film. No dzisiaj ten bieg, msza święta, kwiaty, więc wszystko i ta część taka właściwa, można powiedzieć, jak i ta, która manifestuje czy oddaje to, co młodzi ludzie chcą wyrazić w biegu. Warto, warto, tym bardziej, że to także zdrowie. I o tym nie zapominajmy, bo my także potrzebujemy wszyscy, myślę, tej siły na co dzień.
Krótsza trasa o dystansie prawie 2 km i dłuższa 7-kilometrowa dla zaawansowanych biegaczy. Lista startowa to przekrój całej Polski, od Śląska poprzez Małopolskę, Mazowsze, Lubelszczyznę. Nie zabrakło również silnej reprezentacji z całego Podkarpacia. Ponad 350 biegaczy, w tym księża, emeryci, samorządowcy, zawodnicy wyczynowi i amatorzy. Część z nich nie brało na serio rywalizacji sportowej. Pozostali walczyli z prawdziwą pasją, by nie dać się pokonać.
Najważniejsze jednak w tym biegu było uczestnictwo.
I trzeba w ten sposób uczcić ich pamięć.
Każdy robi to w inny sposób. Jeden przez pochód, kwiaty, wieńce, a my po prostu biegamy. Taką formę wybraliśmy, to nam sprawia przyjemność, a że bierzemy w czymś takim udział, to jest fajna rzecz.
Charakterystyczne było to, że większość zawodników ubrała koszulki z wizerunkami żołnierzy niezłomnych.
Po latach zapomnienia chcemy tymi wizerunkami na koszulkach też przypomnieć te postaci. I myślę, że każdy, kto biegnie z jakąś postacią na piersiach, to obiera sobie tego człowieka po pierwsze jakby za patrona biegu, a po drugie chce o nim powiedzieć tym, którzy będą na trasie stali, dopingowali, z którymi się będzie biegło.
Uczestnicy na mecie opowiadali, że czuli podczas całej trasy obecność Inki, Młota, Olecha i wszystkich tych, którzy oddali swe życie za wolną ojczyznę. Gdyby nie ich obecność, to nie wiem, jakbym dała sobie radę, powiedziała nam jedna z uczestniczek.
Biegłam z Inką, z młodą dziewczyną 15-letnią, która straciła rodziców w czasie II wojny światowej. Miała bardzo ciężkie, młode, młode czasy, są najtrudniejsze. Walczyła w Armii Krajowej, jako sanitariuszka też pomagała. No i niestety zginęła też młodo, mając niespełna 18 lat została zabita.
Czułaś ją obok siebie?
Tak.
Każdy na mecie dostał pamiątkowy medal, a pierwsze trzy osoby dodatkowo statuetki biegu i symboliczne nagrody ufundowane przez miejscowych sponsorów. Zwycięzca natomiast wybiegał sobie nagrodę europosła Tomasza Poręby, pięciodniowy pobyt w Europarlamencie w Brukseli.
Przyjechałem tutaj nie żeby zwyciężyć, ale żeby wziąć udział. Wiedziałem, że tutaj macie w Przemyślu mocnych zawodników. No i wiadomo, jest klub, była możliwość, że też inni przyjadą, ale jednak zdecydowałem się. Przyjechałem tutaj ze swoim uczniem, ponieważ jestem nauczycielem wychowania fizycznego w Łukawcu koło Lubaczowa. Nie wiem, jak tak mu poszło, bo on na tym krótszym dystansie rywalizował. Ale jestem przede wszystkim zadowolony. Po pierwsze z tego, że mogłem wziąć udział, po drugie z tego, że udało mi się wygrać, mimo, myślę, że mocnej obsady i bardzo trudnej trasy, ponieważ no u mnie nie ma podbiegów, ja biegam praktycznie cały czas po płaskim, więc tym jestem jeszcze dodatkowo uszczęśliwiony tym, że po górkach poradziłem sobie z zawodnikami, którzy na co dzień mają tutaj możliwość do treningów w trudnym terenie, w trudnym ukształtowaniu.
Bieg ten był biegiem honorowym, to nie były wyścigi, wiadomo, każdy biegacz ma tą żyłkę w sobie, że chce pobiec jak najszybciej, ale generalnie ja tutaj byłem po to, żeby uczcić pamięć naszych bohaterów, którzy walczyli o naszą wolną Polskę, wspólną naszą. Także po to biegłem, ale oczywiście dawałem z siebie wszystko, natomiast tutaj nie chodzi o miejsce, tu chodzi o uczestnictwo Chodzi o to, żeby być tutaj, żeby się pokazać i żeby to święto uczcić troszeczkę w inny sposób niż dotychczas.
Radość z biegu i wielka duma z uczestnictwa. Pierwszy raz jestem tutaj na biegu, trasa bardzo ciężka, nie spodziewałam się, że będzie taka ciężka, ale okej, w porządku, jestem zadowolona z biegu.
Duma z tego, że uczestniczyłem, że mogłem oddać hołd i pamięć żołnierzom wyklętym, pomordowanym przez komunistycznych zbrodniarzy. Nie liczył się wynik, liczył się sam fakt udziału w tak fajnej inicjatywie.
Ciężki bieg po tych pagórkach i wszystko, ale taki fajny, naprawdę fajny bieg. Po takim parku fajnie, przyjemnie pobiegać.
Ogólnie to biegam dla przyjemności, dla radości, ale w takim biegu fajnie uczestniczyć. Ładne medale, jest.
No można powiedzieć, że <laughs> trasa crossowo ciężka jest, dużo podbiegów, zbiegów, kamienista, miejscami kostka, na której się ślizgało, ale w sumie bieg urozmaicony. Żołnierze wyklęci mieli ciężko, więc biegacze też powinni mieć ciężko.
Uczcić pamięć tych ludzi, którzy zginęli, którzy walczyli o wolną Polskę. No i między innymi ja też podjąłem strajk w 80 roku w Hucie Stalowa Wola, także też no jakby się przyczyniłem do tego, że możemy dzisiaj tą pamięć tych żołnierzy uczcić.
Cieszę się bardzo, że uczestniczyłam w tym biegu. Pierwszy raz mój bieg to jest w tym Przemyślu tutaj, bo biegam od roku czasu. Tak po prostu dla przyjemności.
Trasa ciężka, aczkolwiek, no mówię, ci żołnierze, którzy za nas oddawali życie w tamtym czasie, na pewno, mówię, podejmowali się znacznie większego trudu, poświęcali swoje życie. Także trasa w porównaniu z tym, co przeżywali wtedy oni, nic nieznaczący, po prostu kawałek terenu.
Wartości to ojczyzna i bezcenny honor. Tlą się zgliszcza Polski, lecz te serca dalej płoną. Znaczyli ostatnie piętno na gołym betonie skronią. Niezłomność i wiara były ich ostatnią bronią. Chcieli walczyć do końca, nawet jeśli się nie uda. Polski już nie było, tylko jej podróba. Nie chcieli stać bezczynnie lub brać udział w tym gwałcie. Po tym jak nas sprzedano na wyprzedaży w Jałcie. Żyje jeszcze garstka tych, co dotrwali do odwilży. Mimo tortur i więzienia, to po latach z niego wyszli. Ja chcę ich upamiętnić, nie chcę z tego mieć korzyści. Lecz niech każdy to mnie słyszy, o niezłomnych dziś pomyśli. Gdy polscy oficerowie patrzyli na was z niebios, wy chcieliście honor Polski objąć ostatnią opieką. Wy byliście niepodlegli nawet pod ostatnią strzechą. Mimo stalinowskich kłamstw nie zapomnę was na pewno. Gdy miejsca katyńskich grobów porosły już trawą, wy nie bojąc się niczego nie daliście za wygraną. Dla was niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech kajdany kłamstwa pękną, Polacy na nogi staną. Kiedy sługusy Stalina urządzały wam rzeź krwawą, wy nie bojąc się niczego nie daliście za wygraną. Dla was niepodległa Polska była najważniejszą sprawą. Niech młodzi o tym usłyszą i nie godzą się z przegraną.
Patrzę na zachowanie młodych ludzi, jak ta świadomość tego patriotycznego w dobrym, pełnym tego słowa znaczeniu wśród młodych ludzi jest. Ci młodzi ludzie doskonale się orientują, kim są te osoby. Pamiętajmy, że nie wszystkie nazwiska są jeszcze odkryte, nie wszystkie doczesne szczątki zostały odnalezione. I oczywiście w tym biegu Solidarności biegną młodzi ludzie, którzy, pamiętajmy, że to nie jest jedyna tego typu impreza. Mamy święta państwowe czy narodowe, w którym młodzież jest bardzo aktywna i bardzo czynna. Jest to młodzież szkolna także na cmentarzach czy w katedrze przy sztandarach, przy pocztach sztandarowych. Jest obecna pod pomnikami, jest obecna także wreszcie tutaj. Więc ta świadomość wśród młodych ludzi jest. I dziękować Bogu za to, a także no, myślę rodzinom i wychowawcom. Natomiast dramatem jest, że przecież przy tej okazji jednocześnie eliminuje się czy ogranicza się powoli historię w szkołach, że to wychowanie patriotyczne jest coraz trudniejsze. Więc tym bardziej tu na Kresach Rzeczpospolitej dzisiaj myślę, że taka forma manifestacji jest także, myślę, wołaniem. Wołaniem o to, by nie ograniczać historii, bo jeśli my zapomnimy o nich, to Ty, dobry Boże, na niebie zapomnij o nas. Więc to jest nasz obowiązek także w taki sposób manifestowania i cieszyć się należy, że tylu młodych ludzi jest.